Prędzej czy później w życiu każdego człowieka dojdzie do katastrofy. Niektórych załamie tsunami, w trakcie którego utracą dobytek całego życia. Innych ludzi skutecznie dobije przepalona żarówka. Dla pisarza jednak najgorsze jest, kiedy wydawca nie odpisuje. Dlaczego? Zapraszam na najnowszy odcinek Fabryki Dygresji. Na robaczki trochę się nie widzieliśmy. Co tam u Was słychać? U mnie, jak widać, zmieniła się sceneria, zmieniłam adres zamieszkania. Nie zdradzę Wam jaki, bo boję się stalkerów. Natomiast miło mi Was tutaj przywitać i dzisiaj porozmawiamy o tym temacie, który na pewno dręczy wielu z Was. Mnie również dręczył. Kiedy miałam 18 albo 19 lat, postanowiłam wysłać antologię moich opowiadań do wydawców i niestety nie doczekałam się żadnej odpowiedzi. Dlaczego? Napisałam książkę, która była po prostu do bani. Jest to pierwszy powód, dla którego wydawcy po prostu nie odpisują. Jeżeli nie macie pochlebnych opinii ze swojego środowiska, jeżeli żaden profesjonalny recenzent nie dał Wam zielonego światła, no to prawdopodobnie Wasza książka nie nadaje się do publikacji. Jest w niej za dużo błędów, być może jest naruszona konstrukcja fabularna albo bohaterowie jacyś tacy mdli. No niestety czasami trzeba spojrzeć prawdzie w oczy i zamiast się załamywać, ulepszyć swoją twórczość, zwiększyć swoje umiejętności literackie, na przykład zapisując się na warsztaty kreatywnego pisania albo pisarskie kręgi, ale o tym pod koniec tego filmu. Być może kolejnym powodem jest to, że propozycja wydawnicza została nieprofesjonalnie zgłoszona do wydawnictwa. Co to znaczy? To znaczy, że na przykład w mailu do wydawcy pojawiły się jakieś błędy. Tak, na przykład ortograficzne, zdarza się to często. Czasami też zapominamy załączyć pliku z naszą własną książką. No więc nie jest to wtedy dziwne, że wydawca nie odpowiada, bo nie przeczytał naszej książki. Skąd więc ma wiedzieć, co wydaje? No, wróżką raczej nie jest. Zdarza się też, że ktoś nie załączył biogramu, albo niestety jego postawa budzi sporo do życzenia. Kiedyś pamiętam, dostałam wiadomość, która zaczynała się od słów: witam, jestem agresywnym autorem. Wzbudziło to moje pewne zastanowienie i nie odpisałam na tego maila.
Kolejnym powodem może być to, że Twoja książka w ogóle nie trafiła do wydawcy, który był zainteresowany jej publikacją. Bo załóżmy, że napisałeś książkę o przygodach żyrafy Anieli, historyjkę dla dzieci. No i zgłosiłeś się nie do wydawnictwa Skrzat, a do wydawnictwa Bellona. O ile więc nie jest to saga o życiu przodków żyrafy Anieli, sięgająca czasów starożytnego Egiptu, to niestety nie był to dobry pomysł i wydawca nie będzie zainteresowany. Czyli jeżeli napisałeś poradnik, to idziesz do wydawnictwa od poradników, a jeżeli napisałeś powieść New Adult, no to zgłaszasz się na przykład do wydawnictwa Jaguar. Czasem zdarza się też tak, że po prostu nie wpisuje się Twoja książka w dane trendy. No bo umówmy się, marketing kręci światem całym, również wydawniczym i pewne prądy jakby myślowe dominują plany wydawnicze wydawnictw, więc pewne tematy są modne, a inne no niestety nie, sprzedają się gorzej, dlatego wydawcy odpuszczają sobie określoną tematykę. Skąd wiedzieć, jak się wpisać w aktualne trendy? No cóż, trzeba być na bieżąco. Dlatego właśnie zapraszam Was na kręgi, bo ja, jako osoba z branży, czyli redaktorka, pisarka, a także marketerka, staram się być zawsze na bieżąco. Dlatego też to może być jeden z powodów, by na tych kręgach się pojawić. One są organizowane w tym miesiącu w czwartki o godzinie 19. Więcej informacji znajdziecie w opisie do tego filmu. Zazwyczaj zaczyna się tak, że przedstawiamy się, mówimy o naszych utworach, każdy krąg ma konkretny temat, ale później jest czas na zadawanie pytań, więc oprócz tego, że zwiększamy swoje umiejętności literackie, trochę się coachujemy, motywujemy do pisania, to jeszcze zawsze jest czas na zadanie swoich pytań. Myślę, że cena jest bardzo atrakcyjna, więc jeżeli tylko pasuje Wam czwartek, godzina 19, to koniecznie widzimy się online, nie ma więc znaczenia, z której części Polski, czy też świata nawet, jesteście. Jeżeli też chcecie wiedzieć, do jakiego wydawcy się zwrócić albo jak przygotować odpowiednią propozycję wydawniczą, to polecam moje e-booki. Zostały one opracowane na podstawie mojego 3,5-letniego doświadczenia podczas pracy w wydawnictwie, a także kilku kolejnych lat, kiedy pracuję już jako redaktorka, prowadząc własną firmę, właśnie Fabrykę Dygresji. Dzięki nim osoby, które ze mną współpracowały, odnalazły szczęśliwie swojego wydawcę, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś również i Ty go wreszcie znalazł. Dziękuję. Jeżeli masz jakieś pytania, no to zapraszam do sekcji komentarzy. Możesz też mi opowiedzieć, jak Twoje doświadczenia z branżą wydawniczą, czy szybko dostałeś odpowiedź na swoją propozycję, czy może jeszcze niestety czekasz. Dzisiaj to już na tyle. Dziękuję bardzo.